Rozkręcamy, rozkręcamy! Wszyscy głośno. Raz, dwa, trzy! I... Ten klub! To nasze życie! Śląsk W K S na stadionach słyszycie ten klub! To duma i sława całego Śląska, przede wszystkim Wrocławia, ten klub! To historia i wspomnienia, ponad zwycięstwa i chęć jej spełnienia, ten klub! To gloria i chwała na zawsze Śląsk!
Słyszy Polska cała!
To my fanatycy ze Śląska stolicy, aby Silesia całe miasto dziś krzyczy. Nowy sezon, przed nas duże aspiracje, każdy chce mistrza i wie, że mam rację. Historia, która budzi sumienie, jeden dziewięć siedem siedem, chcemy tego powtórzenie. Do ojca na syna, Bo być fanatykiem Śląska to duma, a nie kara.
Żelazna wiara!
Zielona chmara zapełnia trybuny, znowu miasto pełne barw, nawet Tutaj weekend jest świętem, na który tak czekamy.
Podążają tłumy.
Na stadion wbiją, a to wszystko z siebie damy. Tylko Śląsk w moim sercu wyryte, najwyższe cele To klub z historią, która nas zobowiązuje.
Tutaj będą zdobyte.
I niech Śląsk króluje, ten klub! To nasze życie, Śląsk W K S na stadionach słyszycie ten klub! To duma i sława całego Śląska, przede wszystkim Wrocławia, ten klub! To historia i wspomnienia, wola zwycięstwa i chęć jej spełnienia, ten klub! To gloria i chwała na zawsze Śląsk!
To słyszy Polska cała!
Klub pełne trybuny, doping klub prowadzony. Odbita oraz pita pełna jak na dwie strony. Tu sektor gości nie ma szans na przebicie. Witamy w mieście, gdzie Śląsk Wyjazdy,
To nasze życie! Tam ekipa grubo hula!
Nieważne gdzie,
Zawsze będzie cała pula!
Od morza aż po góry, do wyjazda bez brawury. A w naszym mieście fanatycy jeden dziewięć cztery siedem, Od poczęcia aż po klub,
Barwią mój! Szlachetna data. Ze Śląskiem nie ma bata!
T K W S,
Jeszcze Polską władamy! Śląsk, Wisła, Lechia!
Wszyscy razem się wspieramy, ogromna wiara jedzie nas na szczyty, masz tu ekipę Dajemy z siebie wszystko na trybunach i boisku.
Kibicowskiej elity!
To poczucie folię Ten klub!
Po ostatnim gwizdku!
To nasze życie, Śląsk W K S na stadionach słyszycie ten klub! To duma i sława całego Śląska, przede wszystkim Wrocławia, ten klub! To historia i wspomnienia, wola zwycięstwa i chęć jej spełnienia, ten klub! To gloria i chwała na zawsze Śląsk!
To słyszy Polska cała!
Szczernie pozdrówki dla braci z Lublina, R K S, W K S, to jest jedna rodzina. Znów na stadionie podniosła się żawa, bo razem z nami jest Za nasz klub pójdziemy aż po świata kres.
Czeska obawa!
Udzielą wsparcia Wielki Śląsk Wrocław to powód do kluby.
Mitarka M K S! Wiedzą to dobrze nasze kluby!
Nasze Oława Milicz,
Oleśnica!
Naszym Śląskiem
Duszy każdy zachwyca! Bielawa Wołów, Brzeg Dolny Trzebnica!
Tam także spotkasz naszego Od Lądka Zdrój, aż do Polski Udzielą wsparcia Nasza wiara się rozrasta
Tego kibica! Bystrzycy! Zdrój fanatycy! I nie ma basta! A razem z nami inne polskie miasta! Ten klub!
To nasze życie, Śląsk W K S na stadionach tu życie, ten klub to duma i sława całego Śląska, przede wszystkim Wrocławia. Ten klub to historia i wspomnienia, wola zwycięstwa i chęć ich spełnienia. Ten klub to gloria i chwała, na zawsze Śląsk, jedno życie pozostała. Ten klub to nasze życie, Śląsk W K S na stadionach tu żyje. Ten klub to duma i sława całego Śląska, przede wszystkim Wrocławia. Ten klub to historia i wspomnienia, wola zwycięstwa i chęć ich spełnienia. Ten klub to gloria i chwała na zawsze Śląsk. To życie Polska cała!
Dziękujemy! A teraz wszyscy razem!
Wszyscy, wszyscy!
Na Śląsk Wrocław!
Wrocław! Na Śląsk Wrocław! Na Śląsk Wrocław!
Jeszcze głośniej wszyscy!
Na Śląsk Wrocław!
Jeszcze głośniej, jeszcze! Wszystkie ręce w górę! Na Śląsk Wrocław! Za cicho jest wszyscy! Dobra, teraz wszyscy! Tak się zabawia! Tak się zabawia! Tak się zabawia! Dobra, wszystkie ręce przed siebie, każdy! Nie ma wyjątków na rynku! Z tyłu również! Czarujemy! Głośniej, głośniej! Dawaj! Za cicho! Jeszcze, jeszcze, jeszcze! Oddałem serce
Na drużynę! Oddałem wroga duszę swą i wierzę, że kiedyś zasłynie
Mój święty klub!
U K S
Słuchajcie, wyszło to mega w Lublinie na derbach. Wszyscy siadamy! Każdy, każdy, przykucnąć! Dawać, dawać, nie ma stania! Wszyscy! Z tyłu również! Nasz Śląsk Wrocław,
Aje, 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 nasz Śląsk Wrocław, aje, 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 nasz Śląsk Wrocław, aje, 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 aje. Nasz Śląsk Wrocław, aje, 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 nasz Śląsk Wrocław, aje, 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 Nasz Śląsk Wrocław, aje, aje, aje,
Głośniej! Jeszcze głośniej wszyscy!
Nasz Śląsk Wrocław, aje, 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 nasz Śląsk Wrocław, aje, aje.
Ściszamy, ciszej troszeczkę. Nasz Śląsk Wrocław, aje, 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 klaszczemy, aje, aje, nasz Śląsk Wrocław, aje, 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 wszyscy klaszczą. Nasz Śląsk Wrocław, aje, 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 nasz Śląsk Wrocław, aje, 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 nasz Śląsk Wrocław, aje, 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 nasz Śląsk Wrocław, aje, aje.
Dobra, słuchajcie. Mam nadzieję, że wyjdzie to konkretnie. Każdy, każdy łapie się za bary. Bracia, jak wszyscy! Każdy za bary teraz! Prawa strona również! Wszyscy za bary! Wszyscy, wszyscy z tyłu koło fontanny również! Nie dla nas jest
Głośniej!
Nie dla nas jest porażki smak, nie dla nas forma zła. Wszystkie ręce w górę! Czy śląski kibiców ma i najlepiej piłkę gra. Kaman Wrocław, kaman Wrocław, kaman Wrocław. Głośniej, głośniej! Dobra, dobra, słuchajcie. Wszystkie ręce w górę! Z szacunkiem dla trenera, każdy! Każdy od serca! Orek!
Orek!
Słuchajcie, ja tak mogę tutaj do rana, spokojnie. Pojedziemy H S V mega konkretnie trzy razy. Zaciskamy piochy przed siebie, każdy! Każdy, każdy, wszystkie piochy widzę! La, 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 la. La, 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 la. I teraz wszyscy! La, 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 la. Każdy skacze! Słuchajcie, jako że do Dundee jedziemy w bardzo w sporej ilości, więc wszyscy jesteśmy!
Moi drodzy, teraz jest jeszcze jeden powód, żebyśmy sobie pośpiewali.
Sebastian ma urodziny.
Sebastian Mila, zapraszamy. Chyba nigdy nie miałeś tylu gości na urodzinach, co?
Sebastian ma urodziny, panowie i panie. Seba, zapraszamy cię tu do przodu.
Jest z nami również Przemek Piwowarski, prezes Stowarzyszenia Wielki Śląsk.
Słuchajcie. Wszystkie rączki w górę, wszystkie rączki w górę, każdy! Wszystkie ręce w górę! Sebastian Mila! Słuchajcie, i głośno, głośno!
Sebastian Mila, solenizant.
Andrzej, przepraszam cię na chwileczkę. Sto lat! Głośniej!
Jeszcze raz chciałem wam podziękować. Znaczy, jedną rzecz tylko chcę wam powiedzieć. Dziękuję za to, co, co robicie dla mnie, dla klubu. Naprawdę cieszę się, że jestem z wami. Nic więcej nie mogę tutaj dzisiaj wydusić z siebie. Przepraszam. Pozdrawiam.
Przepraszam, ej! Przepraszam!
Sebek nie dopowiedział. Sebek zaprasza, Spysiu jest wszystko na jego koszt.
Czy do białego rana zabawa? Sebastian Mila, kapitan Śląska, dzisiejszy solenizant. Dziękujemy panowie bardzo.
Słuchajcie, przedostatnia piosenka.
Dziękujemy pięknie.
Przedostatnia piosenka. Od serducha. Siadamy! Od serducha, ale wszyscy, więc wstań do góry głowę wznieś. Tak jak zaczynamy zawsze drugą połowę meczu. Każdy siada. Dawać, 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 wszyscy koło fontanny również. Ja widzę, ja widzę. Wszyscy mobilizacja, słuchajcie, ma być mega konkretnie. Na trzy, cztery, więc wstań do góry głowę wznieś. Trzy, cztery! W K S, W K S, W K S! Słuchajcie, jako że już niedługo jest mecz Dundee u siebie, mega doping musi być na Oporowskiej i nasza najbardziej znana piosenka, wszyscy! Hej Śląsk! Hej Śląsk!
Panowie, dziękujemy ślicznie.
Słuchajcie, na zakończenie, Andrzej, Andrzej, chwila, chwila.
Już czwartek.
Na zakończenie, Ole Śląsku, kocham cię, aż nas wygina do tyłu. Każdy, kto czuje się kibicem Śląska, wie, jak to zaśpiewać. Ole! Dobra, słuchajcie.
Dominik, ja wiem, że ty mógłbyś tak do rana, ale to jest wszystko scenariusz.
Wiem, już chwila, ostatnie, ostatnie, ostatnie. Widzimy się na Oporowskiej w czwartek, wszyscy na zielono. Na mega konkretnym dopingu pokażemy, jak się bawi Śląsk Wrocław w Europie. Dobra, Andrzej, na przekór tobie teraz! Cała Polska!
Chodź, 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 chodź. Dziękujemy bardzo. Kibicom Śląska będą zdzierali gardła w czwartek o szesnastej czterdzieści pięć. Moi drodzy, już za chwilę piłkarze do waszej dyspozycji wraz ze sztabem trenerskim. Słyszymy się oczywiście w czwartek o szesnastej czterdzieści pięć.
Pewnie wszyscy dzisiaj tego autografu nie dostaną i zdjęcia nie zrobią, ale pamiętajcie, jest cały sezon, bo jest tutaj nas e, kilka tysięcy dobrych, jak nie kilkanaście, także e, piłkarze pewnie dzisiaj każdemu z was nie poświęcą tyle czasu, ale, ale są do waszej dyspozycji. Będzie można z nimi za chwilę zrobić zdjęcie, e, dostać autograf, e, a komu się dzisiaj nie uda, to jest cały sezon przy Oporowskiej, później na nowym stadionie, także bądźcie ze Śląskiem, dziś to wszystko spokojnie, bezpiecznie, wróćcie do domu. Dobranoc.
Dziękujemy pięknie.
Nasze serca biją za Śląsk, słyszy cała Polska, że jesteśmy z drużyną swą.
Żyjemy dla Śląska, nasze serca biją za Śląsk, słyszy cała Polska, że jesteśmy z drużyną swą. Żyjemy dla Śląska. Nasze serca biją za Śląsk, słyszy cała Polska, że jesteśmy z drużyną swą. Żyjemy dla Śląska, nasze serca biją za Śląsk, słyszy cała Polska, że jesteśmy z drużyną swą. Żyjemy dla Śląska.
Jak coś, to bądźcie po trzy. Ja tu będę, ja zaraz przyjdę, to tak.